Czy kiedykolwiek zatrzymałeś się, aby zastanowić się nad prawdziwym celem dobrobytu w swoim życiu? Często ulegamy pragnieniu gromadzenia bogactw i wygód, ale czy to wszystko? A co jeśli dobrobyt miałby głębsze znaczenie? A co jeśli moglibyśmy używać naszej obfitości do rozszerzania Królestwa Bożego i pozytywnego wpływu na życie innych ludzi? Jednym z filarów tego pojęcia jest dziesięcina. Oddając część naszych zasobów finansowych Bogu, uznajemy Jego suwerenność i pokazujemy nasze zaufanie do Jego zaopatrzenia. Ale czy naprawdę rozumiemy moc tej praktyki? Zbadajmy razem, jak możemy rozwijać mentalność dobrobytu z celem, stawiając Boga na pierwszym miejscu i używając naszych zasobów, aby czynić dobro bliźnim. Wcześniej wierzyłem, że bieda ma wysoką wartość moralną. W Korei pastorzy głosili, że bieda jest błogosławieństwem, podczas gdy prosili o coraz większe finansowe wsparcie od swoich wiernych. To mnie głęboko niepokoiło. Kiedy zostałem pastorem, postanowiłem pracować w niezwykle biednej dzielnicy miasta. Tam zobaczyłem niedożywione dzieci i rodziny, które ledwo miały jeden posiłek dziennie. Wtedy zdałem sobie sprawę. Bieda nie jest błogosławieństwem od Boga. Po ponownym przeczytaniu Biblii odkryłem, że Bóg stworzył świat w obfitości. W ogrodzie Edenu nie było braków. Bieda pojawiła się jako konsekwencja grzechu. Chrystus przyszedł na świat nie tylko po to, aby uwolnić nas od grzechów, ale także aby wyzwolić nas z przekleństwa biedy. Odkupił nas od przekleństwa prawa, stając się przekleństwem za nas. List do Galatów, trzeci werset trzynasty. A ponieważ Chrystus wziął na siebie nasze grzechy na krzyżu, nie jesteśmy już w niewoli. Możemy być przebaczeni i uwolnieni od przekleństwa grzechu. Niektórzy używają biedy Chrystusa jako usprawiedliwienia dla swojej własnej biedy. Jednak Biblia mówi, że Chrystus stał się biedny, abyśmy przez Jego biedę stali się bogaci. Drugi list do Koryntian, ósmy werset dziewiąty. Chrystus pragnie, aby Jego dzieci były prosperujące, ale wielu nie domaga się tej boskiej obietnicy. Zastanówmy się, jak możemy zrównoważyć dążenie do zasobów materialnych z zamiarem czynienia dobra i pomocy innym. Czy naprawdę rozumiemy cel dobrobytu w naszym życiu? To są kluczowe kwestie dla tych, którzy szukają życia z celem i znaczeniem. Odkryjmy razem, jak zastosować te zasady w naszym codziennym życiu i zmienić naszą wizję dobrobytu. Kiedy zostałem pastorem, zgłosiłem się, aby pastować w bardzo biednej dzielnicy miasta. Tam ludzie żyli w skrajnej biedzie, a większość ledwo miała jeden posiłek dziennie. Dzieci cierpiały na niedożywienie, a wiele z nich było na skraju śmierci z głodu. Zdałem sobie sprawę, że bieda nie jest błogosławieństwem od Boga. Wtedy ponownie zacząłem czytać Biblię, szukając zrozumienia woli Bożej odnośnie biedy.
Odkryłem, że nauczanie Boże o biedzie było zupełnie inne niż to, czego mnie nauczano w tradycyjnym kościele koreańskim. Bóg nie stworzył biedy. Kiedy stworzył niebo i ziemię, uczynił to w obfitości. W ogrodzie Edenu nie było braków. Było to miejsce piękna i ogromnej obfitości. Po tym jak Adam i Ewa zgrzeszyli, nadeszło osądzenie. Zostali wypędzeni z ogrodu obfitości. Wąż, narzędzie kuszenia przez szatana, został przeklęty. Przekleństwem Ewy były bóle porodowe. Ziemia została przeklęta, a Adam wraz ze wszystkimi ludźmi, którzy za nim podążali, musiał ją uprawiać z potem na twarzy. Księga Rodzaju, trzeci werset, dziewiętnasty. Bieda jest wynikiem grzechu. Chrystus przyszedł na świat nie tylko po to, aby wziąć na siebie nasze grzechy, ale także, aby uwolnić nas z przekleństwa osądzenia. Chrystus odkupił nas od przekleństwa prawa, stając się przekleństwem za nas. List do Galatów, trzeci werset, trzynasty. A ponieważ Chrystus wziął na siebie nasze grzechy na krzyżu, nie jesteśmy już w niewoli. Możemy być przebaczeni i uwolnieni od przekleństwa grzechu. Niektórzy biorą ziemską biedę Chrystusa jako usprawiedliwienie dla swojej własnej biedy. Pod wieloma względami Chrystus był biedny. Chociaż miał grupę kobiet, które pomagały mu w jego materialnych potrzebach, podobnie jak jego uczniowie. Biblia mówi, że Chrystus był biedny, abyśmy nie musieli być. Znacie bowiem łaskę naszego Pana Jezusa Chrystusa, że będąc bogaty, stał się dla was biedny, abyście przez Jego biedę stali się bogaci. Drugi list do Koryntian, ósmy werset dziewiąty. Chrystus pragnie, aby Jego dzieci w wierze były prosperujące, jednak wielu nie jest, ponieważ nie domaga się boskiej obietnicy dobrobytu. Kiedyś Anglicy jeździli do Stanów Zjednoczonych w poszukiwaniu fortuny. W tym czasie młody Anglik zdecydował, że również chce podróżować do Nowego Świata w poszukiwaniu bogactwa. Oszczędzał, aby kupić bilet trzeciej klasy na statek i wyruszył do Stanów Zjednoczonych. Chociaż nie miał pieniędzy na jedzenie, myślał, że jego przygoda jest warta poświęcenia. Po wejściu na statek udał się do trzeciej klasy i podczas posiłków pozostawał sam w ciemnej kabinie, wyobrażając sobie moment, w którym dotrze do Nowego Jorku. Jednak ten moment się opóźnił o dwa tygodnie. Huragan zmienił kurs statku i zajęło to piętnaście dni, aby wrócić na pierwotny kurs. Na końcu tych dwóch tygodni młody człowiek umierał z głodu. Chociaż mógł zobaczyć Nowy Jork na horyzoncie, myślał, że umrze z głodu lub zostanie ukarany, gdy odkryją w jadalni, że nie ma pieniędzy na opłacenie jedzenia. Ale to nie miało znaczenia. Po raz pierwszy udał się do jadalni i poprosił o pełny posiłek. Zjadł jedzenie, jakby umierał z głodu, poprosił o więcej i jadł, aż się nasycił. Następnie zwrócił się do kelnera i powiedział: Rachunek, proszę, muszę wiedzieć, ile to kosztuje. Kelner spojrzał na niego zaskoczony i powiedział, że kupując bilet na ten statek również zapłacił za posiłki, które potrzebował podczas podróży. Młody człowiek prawie umarł z głodu, ale już zapłacił za wszystkie jedzenie, jakie chciał. Wielu wierzących postępuje jak ten młody człowiek. Otrzymują bilet do nieba poprzez wiarę w Jezusa Chrystusa, myśląc, że mogą osiągnąć jedynie duchowe zbawienie wierząc w Chrystusa. Ale na tym bilecie jest także obietnica obfitości. Zaślepieni swoimi uprzedzeniami prowadzą życie w niedostatku, a dobrobyt wydaje im się czymś niemożliwym. Jeśli pragniesz być bogaty, najpierw zrozum, że Chrystus już ustanowił fundament. Pragnienia pieniędzy, sławy i prestiżu nigdy nie dotykają serca Boga. Bóg nie obdarza trwałymi błogosławieństwami tych, którzy mają jedynie egoistyczne aspiracje. Kiedy zaczynałem swoją posługę, miałem błędne motywy i w rezultacie przeszedłem przez wiele trudnych chwil. Zrozumiałem, jak ważne jest posiadanie właściwej motywacji. Jeśli chcesz mieć dobrobyt, zbaduj swoje serce, aby odkryć swoje prawdziwe motywy. Czy pragniesz dobrobytu jako środka do przynoszenia większych owoców, bycia bardziej produktywnym dla Boga? Czy naprawdę zależy ci na duchowym dobrobycie innych i pragniesz używać swojego dobrobytu jako kanału do przyciągania większej liczby ludzi do Królestwa Bożego? Pragnienie pieniędzy przeniknęło nawet szeregi ewangelickich ministrów. Wielu znanych ewangelistów przyjechało do Korei. Pamiętam jednego w szczególności, który przybył kilka lat temu, aby przeprowadzić serię konferencji w naszym kościele na moje zaproszenie. Przed jego przyjazdem rozpocząłem szeroką kampanię reklamową, aby powiadomić jak najwięcej osób o nadchodzących konferencjach. Przez pierwsze dwie noce ewangelista głosił kazania powyżej średniej i miały miejsce wielkie tłumy i cuda. Przed trzecią nocą ewangelista ogłosił: spakuję się i natychmiast wyjadę. Zapytałem zaskoczony. Zrobiliśmy dużo reklamy dla tych spotkań. Nie możesz odejść i zostawić tysiące ludzi, którzy przychodzą każdej nocy tylko po to, żeby cię usłyszeć. On odpowiedział: jest sposób, abym został. Jeśli teraz dasz mi tysiąc dolarów, zostanę. W przeciwnym razie muszę wrócić do Stanów Zjednoczonych, aby zebrać tę kwotę. Moje serce płonęło gniewem. Pastorzy zostali powołani do głoszenia Ewangelii, a nie do zarabiania pieniędzy. Jednak wiedziałem, że ludzie przyjdą, oczekując, że go usłyszą. Spojrzałem mu prosto w oczy i powiedziałem: jeśli pieniądze są dla ciebie tak ważne, zrobię teraz czek na dziesięć tysięcy dolarów. Po otrzymaniu pieniędzy mam nadzieję, że będziesz głosił do końca tygodnia.
Od tej nocy specjalna obecność Ducha Świętego zniknęła. Kazania już nie miały boskiego namaszczenia, a potrzeby ludzi nie były już dotykane przez Boga. To była jedna z najgorszych serii konferencji, jakie nasz Kościół kiedykolwiek zorganizował. W swoim jedynym pragnieniu pieniędzy ten ewangelista stracił całą duchową prosperitę, którą mogły przynieść pozostałe spotkania. Zmusił nas również do rezygnacji z udzielenia mu dużej opłaty, na którą wcześniej się zgodziliśmy. Nasz Ojciec Niebieski zna nasze potrzeby i je zaspokoi, jednak nasze motywy i priorytety muszą być uporządkowane. Jeśli więc Bóg tak przyodziewa trawę polną, która dzisiaj jest, a jutro będzie wrzucona do pieca, czyż nie przyodzieje was, ludzie małej wiary? Nie martwcie się więc i nie mówcie, co będziemy jeść, co będziemy pić, bo wasz Ojciec Niebieski wie, że tego wszystkiego potrzebujecie. Szukajcie najpierw Królestwa Bożego i Jego sprawiedliwości, a wszystko to będzie wam dodane. Ewangelia Mateusza, rozdział szósty, wersy trzydzieści do trzydziestu trzech. Jeśli pragniesz być bogaty, ważne jest, aby mieć odpowiednią motywację. Umieść Boga na pierwszym miejscu w swoim życiu i skup swoje główne pragnienia na budowaniu Królestwa Bożego. Czy nie wiecie, że jesteście świątynią Boga i że Duch Boży mieszka w was? Jeśli ktoś niszczy świątynię Boga, tego zniszczy Bóg, ponieważ świątynia Boga, którą jesteście, jest święta. Pierwszy list do Koryntian, rozdział trzeci, wersy szesnaście i siedemnaście. Bóg nazywa swoje sanktuarium świątynią Boga, a żeby miało jakąkolwiek wartość, musi w nim mieszkać Duch Boży. Sanktuarium bez Ducha Bożego jest jak pusty budynek, prawie zawsze używany do przechowywania bezużytecznych rzeczy. Jednak jeśli zrozumiemy, że celem człowieka jest być sanktuarium Boga, nasze perspektywy się zmieniają. Możemy zrozumieć wyraźniej, dlaczego powinniśmy być zmotywowani, aby umieścić Boga na pierwszym miejscu w naszych pragnieniach dobrobytu. Możemy dostrzec, że Duch Święty mieszkający w nas może kierować naszymi drogami ku większemu dobrobytowi. Był pewien biznesmen, który głęboko wierzył w przewodnictwo Ducha Świętego. Przed każdą ważną decyzją zamykał się w swoim biurze, aby się modlić, czasem przez dziesięć minut, czasem przez dziesięć godzin. Nawet gdy naciskali na niego partnerzy biznesowi, domagając się natychmiastowej odpowiedzi, ten biznesmen odmawiał potwierdzenia jakiejkolwiek decyzji, nalegając, że najpierw musi otrzymać przewodnictwo Ducha Świętego. Mówi się, że nigdy nie pomylił się w swoich ważnych decyzjach. Nie tylko stał się jednym z najbogatszych ludzi w swojej branży, ale jego rady były wysoce cenione.
A wszystko to dlatego, że zrozumiał znaczenie obecności Ducha Świętego w sobie i konieczność jego przewodnictwa. Kedorlaomer był królem Elamu, starożytnego kraju na północ od Zatoki Perskiej. Przez dwanaście lat prowadził koalicję królów, która obejmowała miasta Sodoma i Gomora. Po dwanaście lat wielu wasali Kedorlaomera, w tym obywatele Sodomy i Gomory, zbuntowało się. Księga Rodzaju opisuje krótką bitwę między Kedorlaomerem i jego sojusznikami przeciwko zbuntowanym wasalom, którą Kedorlaomer wygrał. Agresywny król zajął wszystko, co się ruszało. Ludzi, zwierzęta, zapasy i cenne przedmioty. Wśród jeńców był Lot, bratanek Abrahama i obywatel Sodomy. Kiedy Abraham dowiedział się, że jego bratanek został zabrany do niewoli, natychmiast uzbroił swoich sług, ponad trzystu, i ścigał agresorów. Odnieśli zwycięstwo w niezwykłej walce, odzyskując wszystko i przywracając wszystkich żywych. Abraham powrócił z żywą pamięcią o zwycięstwie. Wtedy Melchizedek, król Salem, przyniósł Abrahamowi chleb i wino. Melchizedek był kapłanem Boga Najwyższego i błogosławił Abrahama, mówiąc: Błogosławiony niech będzie Abram przez Boga Najwyższego, Stwórcę nieba i ziemi, i błogosławiony niech będzie Bóg Najwyższy, który wydał twoich wrogów w twoje ręce. Abraham dał Melchizedekowi dziesięcinę ze wszystkiego. Po otrzymaniu błogosławieństwa Abraham dał dziesięcinę ze wszystkiego, co zdobył. Później Bóg przemówił do Abrahama w widzeniu, mówiąc: Nie bój się, Abrahamie, ja jestem twoim tarczą i twoją wielką nagrodą. Bóg obdarzył Abrahama obietnicą dobrobytu i ochrony. W tym opowiadaniu Melchizedek reprezentuje pewnego rodzaju Chrystusa, a Abraham typuje nas wierzących. Kiedy badamy Biblię, odkrywamy, że istnieje wiele błogosławieństw związanych z dziesięciną, które wynikają z uniwersalnej zasady dawania i otrzymywania. W świecie naturalnym panuje zasada dawania i otrzymywania. Jeśli pewien gatunek zwierząt jedynie otrzymywał życie i odmawiał je dawać, jego gatunek szybko by wymarł. Zarówno Morze Galilejskie, jak i Morze Martwe otrzymują swoje wody z gór Libanu. Pierwsze jest pełne życia, ponieważ woda jest świeża i ciągle przepływa do rzeki Jordan, otrzymując i dając, co sprawia, że jest źródłem obfitości. Natomiast Morze Martwe otrzymuje wodę z cieków górskich, ale nie ma wyjścia, które przeprowadzałoby wodę. Woda, która do niego dociera, powoli paruje, pozostawiając sól i inne minerały w postaci stałej na dnie. Nic nie może żyć w jego wodach. Nawet w królestwie naturalnym musi być dawanie i otrzymywanie. Wszystko, co odmawia dawania, staje się bezużyteczne i wymiera.
Wierzący patriarchowie Izraela pokazali nam, że dziesięcina jest ważnym sposobem oddawania Bogu i rzeczywiście jest źródłem ogromnego dobrobytu. Abraham oddał dziesięcinę, Izaak i Jakub oddali dziesięcinę. Analizując życie tych mężczyzn, zauważamy, że nigdy nie doświadczyli długotrwałego ubóstwa. Byli bogatymi ludźmi. Wszyscy przeszli przez liczne próby i uciski, ale żaden z nich nie umarł z głodu i zawsze mieli wystarczająco, aby dzielić się z innymi. W Księdze Rodzaju znajduje się opowieść o przyrzeczeniu, które Jakub złożył Bogu przed wyjazdem ze swojego domu, aby żyć u swojego wuja. Jeśli Bóg będzie ze mną i ochroni mnie w tej drodze, którą idę, i da mi chleb do jedzenia i ubranie do odzienia, także wrócę w pokoju do domu mojego ojca, wtedy Pan będzie moim Bogiem, a ta kamień, którego postawiłem jako pomnik, będzie domem Boga, a z całej tego, co mi dasz, na pewno oddam dziesięcinę. Jakub znał uniwersalne prawo dawania i otrzymywania. Wiedział, że jeśli odda dziesięcinę, Bóg obdarzy go dobrobytem. Później Bóg uczynił z dziesięciny przykazanie. Przynieście całe dziesięciny do skarbca, aby była żywność w moim domu. Spróbujcie mnie w tym, mówi Pan zastępów, i zobaczcie, czy nie otworzę dla was okien nieba i nie wyleję na was błogosławieństwa takiego, że nie starczy wam miejsca. Malczyski trzy wers dziesięć. Oddanie dziesięciny powinno być praktykowane priorytetowo i powinno być pobierane z całego dochodu. Czcij Pana ze swoimi dobrami i z pierwiastkami całego swojego dochodu, a twoje spichlerze napełnią się obficie, a twoje tłocznie będą obfitować w wino. Przysłów trzy, wers dziewięć i dziesięć. Dziesięcina, czyli dziesiąta część całego dochodu, niesie ze sobą obietnicę błogosławieństwa i dobrobytu. Wielu wierzących, gdy otrzymują swoją pensję, najpierw spłaca swoje długi, a potem oddaje dziesięcinę z tego, co zostało. Jednakże to nie jest prawdziwa dziesięcina. Powinna to być pierwiastkowa część całego dochodu danej osoby, oddawana na chwałę Boga. Bóg szanuje wiernych, którzy oddają dziesięcinę w ten sposób i obdarza ich obficie. Inni myślą, że mogą sami zdecydować, komu oddać dziesięcinę, wysyłając ją do jakiegoś małego kościoła na wsi lub rodzinie w potrzebie. To również nie jest właściwy sposób oddawania dziesięciny. Pieniądze z dziesięciny powinny być oddawane Panu przez lokalny kościół, w którym osoba uczęszcza. Pamiętaj, że Abraham oddał dziesięcinę bogatemu królowi Salemu i to przez usta tego króla Abraham otrzymał błogosławieństwa od Boga. Gdziekolwiek otrzymujesz chleb i wino Słowa Bożego, pamiętaj, aby oddawać i płacić dziesięcinę z całego swojego dochodu.
Jeśli nie będziesz postępować zgodnie z wzorcem, który Bóg ustanowił dla dziesięciny, nie będzie ona uznana i nie będziesz w stanie otrzymać pełnego błogosławieństwa dobrobytu, jakie Bóg chce ci dać. Wielu argumentuje przeciwko dziesięcinie, twierdząc, że praktyka oddawania dziesięciny należała tylko do prawa Starego Testamentu i że teraz, żyjąc pod łaską, oddawanie dziesięciny już się nie stosuje. Jednak praktyka oddawania dziesięciny jest równie żywa dzisiaj, jak była w czasach Starego Testamentu. Sam Jezus ostrzegał przed hipokrytami religijnymi: biada wam, uczeni w piśmie i faryzeusze, obłudnicy, bo oddajecie dziesięcinę z mięty, kopru i kminku, a zaniedbaliście to, co ważniejsze w prawie. Sprawiedliwość, miłosierdzie i wierność. Te rzeczy należy czynić, a tamte nie zaniedbywać. Mateusz dwadzieścia trzy, wers dwadzieścia trzy. W tym fragmencie Jezus mówił o znaczeniu oddawania dziesięciny i potrzebie nietracenia perspektywy. Kiedy patrzymy na historię i nasze własne doświadczenia, widzimy, że praktyka dziesięcin w długim okresie czasu przyniosła wiele korzyści. Narody, które oddały dziesięcinę, były te, które się wzbogaciły. To staje się oczywiste w różnych zachodnich cywilizacjach, szczególnie w Stanach Zjednoczonych. Po przyjęciu Chrystusa do ich kultury i poznaniu Jego słowa, Amerykanie zaczęli wysyłać misjonarzy i dawać dziesięcinę oraz ofiary, aby pomagać innym. Z tego powodu Bóg błogosławił Amerykanów, sprawiając, że się wzbogacali. W krajach Wschodu i Afryki historia wyglądała inaczej. Pomimo ogromnych zasobów naturalnych, większość krajów w tej części świata nadal nie miała przywileju rozwijania się i wykorzystywania tych zasobów. Odrzucili Ewangelię Jezusa, a ich ludzie zawiedli w dzieleniu się materialnymi błogosławieństwami z innymi. W Korei był człowiek, który w swojej młodości żył w ubóstwie. W wieku pięćdziesięciu lat pierwszy raz uczestniczył w nabożeństwie i uważnie wsłuchiwał się w kazanie na temat dziesięciny i następującego po niej dobrobytu. Poczuł, że powinien zacząć oddawać dziesięcinę, myśląc, że skoro jego dochód był tak niewielki, oddanie dziesięciny Bogu nie uczyni wielkiej różnicy. Później nawrócił się i zaczął regularnie oddawać dziesięcinę. Wcześniej nigdy nie miał stałej pracy. Po rozpoczęciu oddawania dziesięciny jednak dostał pracę jako sprzedawca w firmie stalowej. Nagle odniósł wielki sukces i został właścicielem filii, w której pracował. W ciągu dwunastu lat został bogaty i nawet w trudnych czasach ten człowiek odmówił pozwalania na to, aby zniechęcenie go ogarnęło, wierząc, że wierna dziesięcina przyniesie dobrobyt. Nadal się wzbogacał, wszystko dlatego, że nauczył się sekretu dobrobytu, oddawania dziesięciny.
Opowiadano historię o dwóch mężczyznach, jednym wierzącym, drugim niewierzącym, którzy postanowili wspólnie rozpocząć biznes. Niewierzący partner zarabiał sto tysięcy dolarów rocznie, podczas gdy wierzący, mimo że zarabiał tylko pięćdziesiąt tysięcy dolarów rocznie, oddawał wiernie dziesięcinę każdego miesiąca. Jednak była dziwna różnica. Mimo że niewierzący zarabiał więcej pieniędzy, nie miał dobrobytu. Jego rodzina często cierpiała na choroby, rachunki medyczne się piętrzyły, a on czuł ciężar dużego ciśnienia finansowego. Wierzący oddający dziesięcinę miał obfity dobrobyt. Był błogosławiony nie tylko w biznesie, ale także w swoim życiu osobistym spokojem i harmonią. Jeśli pragniesz się wzbogacić, nie zaniedbuj płacenia dziesięciny Bogu. Oddawanie dziesięciny niesie ze sobą boskie obietnice dobrobytu dla Jego ludu, a ten dobrobyt nie ogranicza się do królestwa materialnego. Bóg również obdarzy cię dobrobytem w pokoju, radości, zdrowiu i harmonii w twoim domu. Poprzez śmierć Chrystusa na krzyżu został ustanowiony fundament dobrobytu dla każdego wierzącego. Nasz bilet do nieba nie obejmuje tylko zbawienia duchowego, ale także zawiera obietnicę błogosławieństwa i dobrobytu, które powinny być roszczone przez tych, którzy mają wiarę pochodzącą od Boga. Stanie się zamożnym jest procesem, który wymaga wiary i posłuszeństwa wobec boskich zasad, w tym oddawania dziesięciny. Częścią tego jest kwestia motywacji. Zarówno ty, jak i ja musimy zrozumieć, że celem człowieka jest być świątynią Ducha Świętego Boga i pragnąć dalej mieć kierownictwo Ducha w naszym życiu. Musimy stawiać Boga na pierwszym miejscu we wszystkim, co robimy, dążąc przede wszystkim do jeszcze większego ustanowienia Królestwa Bożego. Regularne oddawanie dziesięciny w miejscowym kościele, gdzie osoba uczęszcza, jest sekretnym kluczem do stania się zamożnym. To część uniwersalnej zasady dawania i otrzymywania. Chociaż instruowana była w czasach Starego Testamentu, dziesięcina to praktyka, którą ty i ja powinniśmy kontynuować dzisiaj. Praktyka, która przynosi błogosławieństwo i dobrobyt. Tego, który może uczynić nieskończenie więcej niż prosimy lub myślimy, według mocy, która działa w nas, Jemu niech będzie chwała. Efezjan trzy, wersety dwadzieścia i dwadzieścia jeden.